Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Tekst biblijny przeznaczony do rozważania wyjęty jest z listu do Hebrajczyków, z rozdziału 4, gdzie od 14 wiersza takie znajdujemy słowa o Panu Jezusie. Jeśli więc mamy tak wielkiego arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Boga, trzymajmy się mocno wyznania wiary. Nie mamy bowiem arcykapłana, który nie mógłby współczuć w naszych słabościach, lecz podobnie jak my, doświadczonego we wszystkim, oprócz grzechu. Śmiało więc zbliżajmy się do tronu łaski, abyśmy we właściwym czasie otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę pomocy. O tą łaskę pomocy, Panie, prosimy także i teraz, i dzisiaj, kiedy mamy rozważać Twoje słowo. Bez Twojej pomocy będą to tylko słowa albo jakaś baśń, ale jednak, Panie, Ty chcesz, aby Twoje słowo wydawało owoc w naszym życiu i do tego właśnie potrzebujemy Twojego wsparcia, Twojej obecności, mocy Twojego Ducha Świętego. Pomóż nam nie tylko zrozumieć to słowo, ale także spraw, by ono mogło nas przeniknąć, aby mogło działać w nas, aby mogło otwierać nasze oczy na to, kim Ty jesteś i gdzie my jesteśmy. Prowadź nas ku chwale Twojego Syna. Amen. Drogi zborze, tydzień temu byliśmy skierowani w stronę Jerozolimy. Rozpoczęliśmy drogę do Jerozolimy i wielu ludzi idących z Jezusem nie rozumieli tego, o co w tym chodzi. Kiedy patrzymy na Ewangelię, widzimy, że są oni bardziej zafiksowani na punkcie tego, co Jezus ma zrobić, kim się ma w Jerozolimie stać, co ma osiągnąć, co ma wywalczyć. Ale w zasadzie nikt nie wie, o co chodzi z tą wizją, którą Pan Jezus ma i o której mówi. Współczesny człowiek również może się nad tym zastanawiać. Nie dlatego, że nie zna faktów, ale dlatego, że wciąż szukamy odpowiedzi na pytanie, co to dla mnie znaczy dzisiaj tak naprawdę.
Dzisiaj słowo mówi nam o Jezusie jako arcykapłanie. To jest określenie, które może brzmieć dziwnie, odlegle. No bo kim dla nas, ludzi XXI wieku, jest arcykapłan? Ale jeśli spojrzymy na tą funkcję jako na pośrednika, nagle nabiera ono nowego sensu. Pośrednicy są nam dobrze znani. Mamy ich wśród różnych dziedzin życia. Prawnika, który reprezentuje nas w sądzie. Pośrednika nieruchomości, który ułatwia zakup mieszkania czy domu. Kogoś z rodziny, kto pomaga nam załatwić sprawy w urzędzie, mając stosowne pełnomocnictwo. Doradcy finansowego, który podejmuje decyzje w naszym imieniu i tak dalej. Często, aby być pośrednikiem, trzeba specjalnych kwalifikacji, licencji, pozwolenia, dokumentów, pełnomocnictwa. Ale w najważniejszej relacji między człowiekiem a Panem Bogiem żaden człowiek, żadna religia, żadna moralność nie jest odpowiednia. Potrzebny jest pośrednik absolutny, doskonały, ktoś, kto ma kompetencje, aby stanąć między nami a Panem Bogiem i przywrócić to, co grzech zerwał. I takim pośrednikiem jest właśnie Pan Jezus. Arcykapłan, który nie jest daleki od naszych słabości, jak czytamy, lecz sam przeszedł przez nasze doświadczenia, aby móc reprezentować nas przed Ojcem. Czyli nie jest jakimś takim powołanym przez Boga urzędnikiem, który się pojawia w naszym życiu, coś ma zrobić, jakąś funkcję i odejść. Ale to jest ktoś, kto staje przed Bogiem i mówi: Panu Bogu, ja wiem, co to znaczy, ja wiem, jak On się czuje, ja wiem, przez co On przeszedł, bo ja tego doświadczyłem. I dlatego wiem, w jaki sposób być najlepszym pośrednikiem, jak reprezentować najlepiej tą osobę. I to próbuje nam uzmysłowić dzisiejsza niedziela. Jezus idzie do Jerozolimy właśnie jako pośrednik między ludem a Bogiem, arcykapłan. Ale znowu nie taki, jak go sobie wyobrażali ludzie. Nie taki arcykapłan, który pracuje w świątyni, który składa ofiary, ale kapłan, który sam staje się tą ofiarą i sam staje się tą świątynią. Jest to znacznie doskonalsza wersja przymierza człowieka z Bogiem, mająca znacznie szerszy zasięg z korzyścią dla nas. Odtąd nie ma innej drogi do Ojca, jak tylko przez Niego.
I znowu współczesny człowiek powinien zastanowić się, no dobrze, ale co to dla mnie znaczy? Jak to dzisiaj rozumieć? Widzimy zatem, że Jezus jest takim wąskim wyłomem, takim wielkim, gigantycznym murze oddzielającym człowieka od Boga. To jest taki mur, który myśmy sami sobie zbudowali. Zaczynając od tej historii w ogrodzie Eden, kiedy człowiek miał swoją własną wizję, swój własny pomysł, swoją własną metodę, swoje własne powody, żeby zrobić to wszystko po swojemu. Bóg natomiast, płacąc najwyższą cenę, przebił się przez ten mur, stawiając tam wąskie drzwi, którymi jest Pan Jezus, Jego Syn. Co z tego wszystkiego wynika? Dzisiejszy tekst mówi o przywilejach przede wszystkim. Mamy dokładnie trzy przywileje w naszym tekście. Po pierwsze, możemy mieć bezpośredni dostęp do samego Boga. Bez ludzkich pośredników, bez kapłanów, księży, biskupów, papieży, świętych itd., itd. Jeśli jesteś w Chrystusie, jeśli już jesteś w Chrystusie, jak mówi apostoł Piotr w swoim liście, to sam jesteś kapłanem, który tam, gdzie chce, tam, kiedy chce, może wejść w obecność Bożą i być z Panem Bogiem. Nie musi jechać do Jerozolimy, do jakiejś świątyni, do Warszawy czy gdziekolwiek indziej, ale tam, gdzie jesteś, możesz doświadczać Bożej obecności dzięki Panu Jezusowi. Dlatego czytamy, przystąpmy więc z ufną odwagą, pisze dzisiaj autor listu do Hebrajczyków. Przystąpmy. Tam jest takie greckie słowo, które mówi o tym, by sięgnąć, by się wspiąć, wejść. To jest ważne, bo to się samo wszystko nie zrobi. To nie jest tak, że ktoś nam to powie z ambony i to jakoś tak spadnie na nas samo. Nigdy tak nie było. Dostajesz doskonałego i jedynego pośrednika, którego musisz się uchwycić, a nie tylko przyglądać się i nie tylko w niego wierzyć, ale uchwycić się go, iść za nim i go naśladować. Z tym wiąże się drugi przywilej, to jest relacja, to jest więź absolutnie konieczna, aby to wszystko się udało, żeby się nie skończyło na teorii, na znajomości słów i historii. To jest więź z Bogiem, który wie wszystko o byciu człowiekiem. Nie ma takiego przyjaciela wśród ludzi.
który by wiedział i rozumiał tak jak On. Nie ma takiego współmałżonka. Nie ma takiej bliskiej osoby, która by nawet lepiej wiedziała niż my sami, co to znaczy być człowiekiem. Wie wszystko o pracy, o rodzinie, o cierpieniu, o strachu, o lęku, o niepokojach, o wyzwaniach, o odrzuceniu, o wstydzie, o byciu krytykowanym, o byciu niezrozumiałym, o byciu zdradzonym, o wszystkim, z wyjątkiem własnego grzechu. Dlatego czytamy, nie mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, współodczuwać z naszymi słabościami, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Czyli Bóg wie, Bóg zna, Bóg rozumie. Nie ma innego takiego Boga. Nigdy nikt nie wymyślił innego Boga, który chociażby przypominał tego prawdziwego, który zrobił to, co nasz Bóg. Bóg wie i rozumie, bo zakosztował wszystkich wyzwań bycia człowiekiem, łącznie z odwiecznym prawem, że zapłatą za grzech jest śmierć. Ostatni motyw naszego tekstu to swoiste ostrzeżenie. Autor listu do Hebrajczyków stara się stawiać sprawę na ostrzu noża. Ten list nie jest taką ekumeniczną formą wymiany teologicznych poglądów. Autor nie mówi o tym, że wy, Żydzi, wierzycie w to, że Pan Jezus, że Mesjasz kiedyś przyjdzie. My wierzymy, że już przyszedł, teraz starajmy się w tym wszystkim szanować, kochajmy się wzajemnie, a Pan Bóg to jakoś potem oceni. Nie. On już to ocenił. On już to określił. Autor mówi, że przyszedł na świat ten jeden jedyny. Ten jeden jedyny, Jego dzieło. Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im. Może przyszły pracownik Kościoła, miejmy nadzieję. Autor mówi, że przyszedł ten jeden jedyny. Jego dzieło, jego nauczanie, jego osoba stała się absolutnie jedyną metodą. Absolutnie jedyną metodą, do której przyznaje się Bóg. To znaczy, że poza nim nie ma już dla nas innego wyboru. Nie ma alternatywy. Skończyło się wybieranie. A ja wolę sam odnaleźć drogę do bóstwa. A ja będę medytować. A ja będę dobrym katolikiem. A ja będę porządnym ewangelikiem. A ja będę wierzący, niepraktykujący. A ja będę starał się być dobry. A ja będę robić swoje, nie krzywdząc innych.
A ja będę chodził do kościoła, a ja będę trzymał się reguł mojego wyznania i robił, co mi każą, a ja pomyślę później, bo na razie mi się nie chce, nie mam czasu, a ja kocham swój kościół, a ja kocham teologię i tak dalej, i tak dalej. To się skończyło. Tego już nie ma od 2000 lat. Nie ma takiej opcji. Nigdy nie było. Myśmy sobie je sami robili, ale mówię z Bożej perspektywy. Nie ma takiej opcji. Te wszystkie rzeczy mają prawdziwy sens i znaczenie, jeśli prowadzą do poznania i naśladowania Pana Jezusa. Są jednak pułapką i zwiedzeniem, gdy pozwalają nam się bez Niego obejść i żyć według ludzkiego uznania. Te wszystkie rzeczy mają prawdziwy sens i znaczenie, jeśli prowadzą do poznania i naśladowania Pana Jezusa. Czyli mówimy o czymś tu absolutnie osobistym i głębokim, przenikającym całego człowieka. Są jednak pułapką i zwiedzeniem prowadzącym donikąd, gdy pozwalają nam bez tego się obejść i zrobić to po swojemu. Ani Kościół, ani nic, co jest związane z Kościołem, nigdy nie powstało, by zastąpić nam biblijną wersję chrześcijaństwa, o której się już praktycznie nie mówi. By człowiek mógł wybrać to, co mu pasuje. Kościół jest dziełem Jezusa, by ludzi prowadzić do Jezusa. By w Kościele ludzie byli tylko po to, aby uczyli się stawiać swoje kroki i swoje życie na fundamencie relacji z Panem Jezusem. Z Nim, dla Niego, ku Niemu, przez Niego, w Nim. Aby ci, którzy jeszcze nie odpowiedzieli na Ewangelię, dzięki pracy Ducha Świętego zostali skonfrontowani z prawdą, że tego właśnie potrzebują i bez tego zginą. A ci, którzy już na to odpowiedzieli, aby w Kościele mogli budować swoją wiarę, budować swoją miłość do Pana Jezusa, być coraz bardziej do Niego podobnym, być coraz bliżej Niego. I do tej myśli próbuje przekonać autor listu cały naród żydowski. Myślę, że nie tylko naród żydowski, ale każdego czytelnika. Jeśli zatem dzisiejsza pierwsza niedziela pasyjna ma nas do czegoś skłonić, to aby porzucić wszystkich religijnych pośredników, kimkolwiek lub czymkolwiek są, jakkolwiek nam one pasują. Bo u mnie to tak działa, albo nie tak jest dobrze. Boża metoda jest jedna.
Jest nim Jezus, tą metodą. On jest prawdziwym, jedynym pośrednikiem, sposobem na pojednanie z Bogiem. Jeśli nie wiesz, co to znaczy, albo zmagasz się, że przecież myślałeś zawsze, że to tak wystarczy to czy tamto, a teraz słyszysz dziwne rzeczy. Zrób wszystko, co możesz, by to sprawdzić, by szukać. Nie patrz na to, że jesteś za młody, więc na razie o tym nie myślisz, albo jesteś za stary, więc masz swoje przyzwyczajenia, albo jesteś zajęty, więc... Kto z nas wie, ile ma czasu? To jest moment, żeby sprawdzić, jak to Pan Bóg widzi, a nie my, czy inne rzeczy. Czy są to rzeczy zgodne z Jego oczekiwaniami? Na ile to, co robię w swojej wierze, pozwala mi lepiej poznawać Jezusa, bardziej kochać Jezusa, bardziej przypominać Jezusa. Na ile to ta moja religijność, czymkolwiek ona jest, na ile mi ona pozwala bardziej być bliżej Jezusa, bardziej kochać Jezusa, bardziej przypominać Jezusa. Czy z własnej woli lub przyzwyczajenia tkwię w swoim własnym pudełku, który mi odpowiada, bo przez lata tam sobie ścieliłem i tak było dobrze. Czas pasyjny to właśnie czas na to, by się dać zbadać Bogu. Gdzie jestem, kim jestem, w co wierzę, jak Pan Bóg to widzi. Weźmy sobie do serca to wezwanie. Weź sobie do serca to wezwanie. Nie milcz, nie czekaj. Uchwyć się go i szukaj go całym sercem, bo taki piękny dar jak życie i czas jest nam jeszcze dany. Amen.